Witam Was bardzo serdecznie na naszych kolejnych zajęciach. Dzisiaj zajmiemy się zadaniami tekstowymi z Waszego zeszytu ćwiczeń. Wy już przystąpiliście do rozwiązywania tych zadań. Mam nadzieję, że poszło Wam dobrze i nie sprawiły Wam problemu i że większość zadań Wam się udało rozwiązać. No ale tak czy tak dobrze, że sobie je teraz sprawdzicie. I no, jeżeli któregokolwiek nie wiedzieliście, to mam nadzieję, że to nagranie Wam pomoże i zrozumiecie. Zaczynamy od zadania trzeciego. Po ile monet powinni według testamentu otrzymać starościna, starościanka i starościc? Rozwiąż to zadanie na dwa sposoby, przyjmując różne niewiadome. I czytamy testament. Postanawiam niniejszym, że mój majątek w złocie to jest 1350 dukatów. Należy rozdzielić między moją żonę, córkę i syna tak, aby żona otrzymała 3 razy tyle monet co córka, a syn utracjusz 2 razy mniej niż córka. No i sposób pierwszy. Oznaczamy niewiadomą S jako liczba dukatów dla syna. No już sama literka S nam sugeruje, że to jest liczba dukatów syna. No to czytamy jeszcze raz. Aby żona otrzymała 3 razy tyle monet co córka, a syn utracjusz 2 razy mniej niż córka. Skoro syn 2 razy mniej, no to córka z automatu dwa razy więcej, czyli córka 2S. A wiedzieliśmy, że żona otrzymała 3 razy tyle monet co córka, czyli żona otrzymała 6S. No i tu mamy pięknie lewą i prawą stronę rozpisaną. Po prawej mamy majątek, czyli 1350, no a po lewej musimy sumować, czyli S plus 2S plus 6S. I mamy 9S równa się 1350. No i obustronnie dzielimy przez 9. No i podzielimy sobie tutaj, bo tu nie mam miejsca. W 13 wejdzie 1 dziewiątka, mamy 9, tu mamy 4, piątka nam spada. W 45 wejdzie 5 dziewiątek, 5 razy 9 45, spada nam 0, no i w zerze wejdzie 0, już dalej nie piszę, czyli mamy S równa się 150. To w takim razie syn ma 150, córka ma 300, a żona 900 dukatów. Idziemy do sposobu drugiego. Teraz mamy liczbę dukatów dla córki oznaczoną jako niewiadomą, czyli tutaj C. No i znowu tu nam się C już nasuwa, że to będzie córka, a nie syn oczywiście, tak?
No dobra, to skoro córka ma C, to żona otrzymała 3 razy tyle monet, co córka, czyli żona otrzymała 3C, a syn 2 razy mniej niż córka, czyli syn otrzymał 1 drugą C, no połowę z tego, co otrzymała córka, tak? No i znowu sumujemy, czyli C plus 1 druga C plus 3C równa się 1350. I tutaj co mamy? 4 całe i 1 druga C równa się 1350. No to mamy dwie drogi, ale chyba najłatwiejsze jest zamienić sobie to na ułamek niewłaściwy. 4 razy 2 mamy 8, mamy tak 9 drugich C równa się 1350. No i żeby się pozbyć tych 9 drugich, to mnożymy razy 2 dziewiąte. Dlaczego? No zobaczcie, jak pomnożę lewą stronę razy 2 dziewiąte, to mi się tu pięknie wszyściuśko skraca. Jak chcemy się pozbyć ułamka, to mnożymy zawsze przez jego odwrotność. I teraz, czy coś nam się tu podzieli? Podzieli, bo suma sprawdzamy właśnie, teraz przy okazji się przydaje podzielność, tak? Podzielność przez 9. 1 plus 3 plus 5 mamy 9, czyli na pewno z dziewiątką nam się skróci ładnie. No i 1350 przez 9 to jest 150, czyli nasze C równa się 300. I zauważcie, no zgadza się, bo tu mamy córkę, była policzona 300, czyli tu mamy 300, w takim razie syn 150, no i mama, czy tam żona, oj, 900. Tak? Więc mam nadzieję, że w taki sam sposób to rozwiązaliście. Idziemy dalej. Zadanie czwarte to jest zadanie z kaktusem, także no, jeżeli ktoś nie wiedział, miał prawo tego nie rozumieć. Przeczytamy sobie. Kamil wlał 4,9 litra wody do wiadra i 2,1 litra wody do miski. Ile wody musi przelać z wiadra do miski, aby w obu naczyniach było tyle samo wody? No i teraz tu mamy tak, tu już mamy też pięknie oznaczone. Szukana ilość wody w nawiasie do przelania. No to oznaczmy sobie, może to być jako x. Teraz tak, ilość wody w wiadrze po odlaniu. Bo teraz tak, Wiemy, że on ma tyle wody w wiadrze, a tyle ma wody w misce. I teraz tak, on musi stąd, z wiadra musi zabrać, czyli zauważcie, że skoro z wiadra zabierze, to mamy 4,9. Odjąć x, bo on musi coś zabrać, a do tego drugiego przybędzie to, co ja odjęłam, tak? Czyli do drugiego dolewamy. Zobaczcie, tu mam 4,9, a tu mam 2,1. I ja część stąd, tą niewiadomą, czyli to x, stąd zabieram, czyli tu odejmuję, a tu chcę dolać, czyli dodajemy x. No i teraz skoro aby w obu naczyniach było tyle samo wody, czyli to jest to samo co to, czyli 4,9 minus x równa się 2,1 plus x. I teraz tak, bo tutaj Wam się może wydawać, no jeju, przecież tu jest x i tu jest x, no to trzeba uporządkować to wszystko. Zawsze nam lepiej jest mieć x po lewej stronie, ale tym razem najpierw przejdę na prawą stronę. Dlaczego? Bo tu zauważcie, tu mam minus x i jak zaczniemy przerzucać, to nam się za dużo tutaj minusów zrobi, więc proponuję pozbyć się najpierw tego x z lewej strony, czyli do obu stron dodać x. Po lewej zostanie mi 4,9, a po prawej stronie mamy 2,1 plus 2x. Teraz pozbywamy się tego, czyli od obu stron odejmuję 2,1, czyli po lewej stronie zostanie mi 2,8, a po prawej stronie zostanie mi 2x. No i teraz już mi wystarczy podzielić przez 2, czyli 1,4 równa się x. I teraz możemy sobie zamienić spokojnie strony, czyli x równa się 1,4, tutaj dopiszmy sobie litra. No i teraz możemy też to sprawdzić. Ilość wody w wiadrze po odlaniu. Jak odleję z 4,9 1,4, zostanie mi 3,5 litra, a w misce jak doleję do 2,1 doleję 1,4, to też mamy 3,5 litra, czyli się zgadza, czyli to jest poprawna odpowiedź. No i odpowiedź tu będzie, że Kamil musi przelać 3,5 litra wody.
Tak? Więc zauważcie, niby zadanie z kaktusem, a tak naprawdę to znaczy tak. Podejrzewam, że gdyby też nie było tego tutaj, to na pewno też mielibyście z tym większy problem. Ale jeżeli skoro jest to tu tak rozpisane, to powinno części z Was przynajmniej wyjść. Idziemy na stronę następną do zadania piątego z Renatką. Renatka ma 140 klocków w trzech pudełkach. W niebieskim jest o 10 mniej niż w żółtym, a w czerwonym 3 razy więcej niż w żółtym. Ile klocków jest w każdym z pudełek? Ułóż i rozwiąż odpowiednie równanie. I tu zobaczcie, mamy piękny też rysunek pomocniczy, bo czasami nie musicie, tak można sobie oznaczyć niewiadome i opisywać, a czasami można też sobie zrobić piękny rysunek pomocniczy. Zauważcie, że tutaj klocki w żółtym pudełku oznaczyliśmy jako X. Teraz tak, w niebieskim jest o 10 mniej niż w żółtym, czyli w niebieskim jest x minus 10, bo o 10 mniej. A w czerwonym 3 razy więcej niż w żółtym, czyli w czerwonym jest 3x. A wiemy, że we wszystkich trzech pudełkach ma 140 klocków, czyli to plus to plus to daje nam 140, czyli x plus x minus 10 plus 3x równa się 140. Porządkujemy. Mamy tak, 5x minus 10 równa się 140. Dodajemy obustronnie dziesiątkę, bo chcę się z tego stąd tu pozbyć. Czyli mamy 5x równa się 150, no i dzielimy przez 5. I mamy tak, x równa się 30. No i tak, skoro tu jest 30, to tu jest 20, a tu jest 90. No i odpowiedź. No tu już nie będę pisała, ale możemy sobie powiedzieć. W żółtym pudełku jest 30 klocków, w niebieskim 20, a w czerwonym 90. Tak? Myślę, że z tym nie mieliście problemu. Jedziemy dalej. Zadanie szóste. W dzbanku było 2,5 litra soku. Napełniono tym sokiem 4 jednakowe kubeczki i w dzbanku zostało 1,3 litra soku. Ile soku było w każdym kubeczku? Ułóż i rozwiąż odpowiednie równanie. I tu zobaczcie, znowu mamy rysunek pomocniczy. Wiemy, że mieliśmy 2,5 litra soku i napełnialiśmy tym 4 jednakowe kubeczki. I w dzbanku po napełnieniu zostało tyle.
To co ja bym musiała, jakie tu równanie ułożyć? Jak myślicie? No mamy tak, miałam 2,5 litra soku i zaczęłam z tego odlewać. No i odlałam do jednej, do drugiej, do trzeciej i do czwartej szklanki, czyli razem odlałam 4x, czyli od 2,5 litra ja zabrałam 4x, bo nie wiem ile zabrałam, i zostało mi, czyli równa się 1,3. No i teraz już rozwiązujemy, tak? Odejmujemy 2,5 od obu stron. Po lewej zostanie nam minus 4x, bo ja nie mogę tego minusa zgubić, tak? A po prawej zostanie nam minus 1,2. No i teraz tak, dzielimy to obustronnie przez minus 4, bo chcę się i pozbyć czwórki i minusa, czyli x równa się 0,3 litra. Możemy też sobie to nawet sprawdzić. Mam 2,5 litra, zabieram 3 dziesiąte, to mamy 2,2. Znowu zabieram od tego 3 dziesiąte, to już będę robić strzałeczki. Mam 1 całą i 9 dziesiątych. Zabieram 3 dziesiąte, mam 1 całą 6 dziesiątych i jeszcze raz zostaje mi 1,3, czyli doszłam do wyniku. No i tu odpowiedzi też nie będę mówić, no ale powinniśmy wpisać, w każdym kubeczku było 0,3 litra soku, czyli to tutaj trzeba było wpisać, tak? Idziemy do zadania siódmego. W sześciopiętrowym budynku są mieszkania od numeru 1 do 25. Na parterze i dwóch kolejnych piętrach liczba mieszkań jest taka sama. I zobaczcie, tu już mamy tak, na parterze mamy oznaczone jako x, tak? Ale tak, na parterze i dwóch kolejnych piętrach, czyli i tu, i tu jest x. Na trzecim piętrze jest o dwa mieszkania więcej niż na drugim. Czyli skoro jest o dwa na trzecim piętrze jest o dwa mieszkania więcej niż na drugim, czyli x plus 2. Mamy o dwa mieszkania więcej niż na drugim. A na czwartym o jedno mniej, ale niż na trzecim. Czyli mamy właściwie tak, na trzecim jest tyle, a na czwartym jest jedno mniej, czyli to właściwie jest x plus 1, tak? I teraz jeszcze na ostatnim piętrze są tylko dwa mieszkania, czyli tu mamy dwa mieszkania. Ile mieszkań jest na parterze?
No i teraz jeszcze raz czytamy. W sześciopiętrowym budynku są mieszkania od numeru 1 do 25. Czyli w takim razie wiemy, że mamy 25 mieszkań. No to ja muszę sumować stąd, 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 stąd i stąd liczbę mieszkań. Czyli tu mamy liczbę mieszkań z parteru, z pierwszego piętra, z drugiego, z trzeciego, z czwartego i z piątego i to razem jest 25. No tu sobie oczywiście porządkujemy xiki. Mamy raz, 2, 3, 4, 5x. No i jeszcze liczby. Tu mamy 2 plus 1 mamy 3, czyli plus 5 w sumie. Odejmujemy od obu stron 5, żeby się pozbyć piątki, czyli mam 5x równa się 20 i dzielimy przez 5, czyli x równa się 4. No i możemy napisać sobie odpowiedź, na parterze są 4 mieszkania. Mam nadzieję, że nie narzuciłam za szybkiego tempa. Gdybyście jeszcze czegoś nie rozumieli, to proszę pisać, bo ostatnio właśnie się zdarzyło, że ktoś też tam do mnie pisał, więc nie bójcie się do mnie pisać, albo jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy coś Was trapi, gryzie, ja Wam zawsze odpowiem. Także no, kto pyta, nie błądzi. Dobra, czytamy informacje na górze. W poniższych zadaniach najpierw wpisz przy rysunkach pomocniczych odpowiednie wyrażenia algebraiczne, a następnie ułóż i rozwiąż odpowiednie równania. Tutaj mamy rysunki pomocnicze, bo tak jak mówiłam, bardzo często też do zadań tekstowych z równań też przydają się rysunki pomocnicze, nie tylko samo oznaczenie. No i czytamy polecenie. W trójkącie równoramiennym o obwodzie 30 cm ramię jest dwa razy dłuższe od podstawy. Ramię jest dwa razy dłuższe od podstawy. Skoro podstawa ma x, to ramię ma 2x. No i oczywiście tu jest też analogicznie 2x, bo ramiona mają taką samą długość. I tu jeszcze sobie mogę na górze napisać, że obwód równa się 30 cm. No i tu mam też już pięknie podpowiedź, bo tu po lewej mam sumę długości boków, a po prawej mam obwód. No bo wiemy, że jak dodam do siebie wszystkie boki, to otrzymam obwód. Czyli tutaj mam 30, a tu mamy x plus 2x plus 2x, czyli razem mamy 5x równa się 30. Dzielimy obustronnie przez 5.
I mamy x równa się 6. I tu mamy teraz wypisać długości boków trójkąta. Jeden bok ma 6, drugi ma 12 i trzeci też ma 12. I tu łatwo możemy sprawdzić, czy się zgadza. 12 plus 12 mamy 24 i plus 6 mamy 30 centymetrów. Zapomniałabym wszędzie podopisywać, tak? O tym też pamiętajcie, nawet tak jak widzicie, tak jak mi się na koniec przypomniało, ale dopisałam. Jeżeli jest jednostka, to zawsze w odpowiedzi musi się znaleźć. Zadanie dziewiąte. W prostokącie, którego obwód wynosi 15 cm, jeden z boków jest o 2,5 cm krótszy niż drugi. Oblicz pole tego prostokąta. No to jeżeli tak, jeżeli dłuższy oznaczymy sobie przez x, no to ten dłuższy to będzie x minus 2,5. Dlaczego x minus 2,5? No bo jeden z boków jest o 2,5 cm krótszy, tak? Czyli tu mamy x, a tu mamy x minus 2,5. I wiemy, że obwód wynosi 15 cm. Czyli tu mamy 15, no a po lewej stronie mamy co? X plus x minus 2,5 plus x i plus x minus 2,5. Czyli muszę dodać do siebie wszystkie boki. No i porządkujemy. Mam tak, 4x minus 5 równa się 15. Dodajemy obustronnie 5 i mamy 4x równa się 20. Dzielimy przez 4 i mamy x równa się 5. No i teraz tak, wymiary prostokąta, no to jeden bok ma 5 centymetrów, a drugi bok, może x tutaj w tym przypadku nie jest wskazane, możemy sobie napisać tak, 5 centymetrów na 2,5 centymetra, tak? No bo tu mamy 5, a tu mamy 5 minus 2,5, czyli 2,5. No i pole prostokąta, pole liczymy długość razy szerokość, czyli 5 razy 2,5, a to jest 12,5, tylko teraz już centymetrów kwadratowych, bo to jest pole. I dobrnęliśmy do ostatniego, dziesiątego zadania. Nie wiem, czy tylko tu mi się zmieścimy. Chociaż ja chyba tu miałam jeszcze... A, chyba się zobaczymy, zmieścimy się. W trapezie jedna z podstaw jest 2 razy dłuższa niż druga. No to tutaj oczywiście no, trzeba narysować sobie trapez. Ja pozwolę sobie to zrobić tutaj odręcznie, ale Wy oczywiście, nawet jeżeli to jest rysunek pomocniczy, to rysujecie za pomocą linijki.
A nie tak jak ja tu brzydko. Czyli tak, wiemy, że jedna z podstaw jest dwa razy dłuższa niż druga. No to tak, oznaczmy sobie jedną x, a drugą w takim razie 2 razy x, no bo jedna jest dwa razy dłuższa niż druga. Wiemy, że wysokość ma 6 cm i wiemy jeszcze, że pole ma 54 cm kwadratowe. No normalnie jakbyśmy liczyli pole, to co byśmy zrobili? To byśmy dodali to, czyli jedna podstawa plus druga razy wysokość podzielone przez 2. No to właśnie tak samo robimy, czyli x plus 2x razy 6, czyli suma podstaw razy wysokość podzielone przez 2 równa się 54. I tutaj od czego zacząć? Zacząć od pozbycia, albo dwójkę możemy nawet skrócić. Zauważcie, że ja mogę 2 i 6 tutaj pięknie skrócić. Dlaczego? Bo tu mam mnożenie, czyli tu mi zostaje 1, a tutaj 3. W nawiasie jak dodamy, to mamy 3x razy 3 równa się 54, czyli 9x równa się 54. Obustronnie dzielimy przez 9, czyli x równa się 6 centymetrów. No to jedna ma 6 centymetrów, a druga podstawa ma, a 2x w takim razie to 12 centymetrów, czyli podstawy mają 6 i 12 centymetrów. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo. No i mam nadzieję, że poszło Wam to dobrze. Do usłyszenia.